Moja działka sto sześćdziesiąt trzy, rodzinny ogród działkowy, Orkan Wiaryszka, gmina Kórnik. Prowadzę działkę permakultury od wielu, wielu lat. Nie wiedziałem, że to taką, ta moja uprawa taką ma nazwę. drugiego października podjąłem decyzję, aby pierwszą wysianą facelię po kalarepie, groszku i szpinaku przekopać. Już zaczęła kwitnąć i, o, i oto ta sterta do przekopania. Będę zakopywał płytko. Może nawet za dużo na ten zagonek, to może jeszcze starczy trochę po fasoli albo na inny zagonek. Przekopuje się dobrze, ziemia jest pulchna, wilgotna. Przekopuję szpadlem, który jest lekki. Przechodzę i ubijam. Przekopuję, idzie dość dobrze. Małe pół godzinki i zagon przekopany. Jeszcze troszeczkę fasoli zostało. Może na pół zagonika. Zabezpieczyłem na zimę, żeby nie wyrastały chwasty, bo niech jest jesień ciepła, a jeszcze początek zimy, jeszcze by wyrosły może chwasty, ponieważ te ściółkowanie w tunelu, te szale są niepotrzebne, więc zabezpieczyłem ten zagon. Są to z tworzywa sztucznego, przepuszczalne, jak i wodę, tak i powietrze. Tak. Następny zagon z facelią przekopany. Są trzy przekopane. Oczywiście na zimę to zabezpieczenie przed chwastami ściągnę. I teraz mam obawę, że jeszcze jakieś chwasty by porosły. Kopania są jeszcze trzy zagony. Muszę poczekać, aż facelia podrośnie. Dzisiaj jeszcze przez sito przesieję kompost. Zobaczę, ile taczek z tego będzie. O, przez takie sito. Jest, na razie mam niepełną taczkę. Ile będzie, to zobaczę. Ciągle mało. Kompostu ciągle mało. Komorę oczyściłem. W tej komorze było pięć taczek kompostu. Osiałem. O, oto ta kubka osianego kompostu.
O, późniutki, elegancki kompost. I to wszystko pójdzie do tunelu, żeby nie rozsiewać na warzywniku, bo mogą jeszcze tu być nasiona. Nasiona to trzeba trzy cztery lata, żeby się rozłożyły. A w tunelu jest ściółkowane takimi matami. Chwasty nie mają prawa się dostać. To jest na razie pięć taczek kompostu, a do tunelu z reguły potrzebuje dziesięć dwanaście. Teraz do tej pustej komory przerzucę ten kompost, który, który przejdzie, pójdzie na spód. I ten boks został do osiana. Będzie co najmniej pięć taczek, albo gdzieś, albo gdzieś sześć, siedem. No a teraz tu będzie się wrzucać świeże chwasty. To, co było na wierzchu, jest na spodzie. Jest przykryte trochę tą ziemią kompostową. I tak, tak do wiosny. O, tyle kompostu z zeszłorocznych liści. Teraz osieję to jeszcze. Jest tu gdzieś dziewięć taczek. O, jeszcze jest do osiana. To, to też będzie z pięć taczek. Powinno mi to starczyć. Początek listopada dwa tysiące dwudziestego roku wpadłem na pomysł, żeby na bazie y, palet zbudować takie skrzynie, w których chcę posadzić truskawki. Wyniosłem tę skrzynię na pewną wysokość, około osiemdziesiąt centymetrów. Skrzynię pomalowałem dwukrotnie drewnochronem, obiłem folią, korzystając z szywacza, szywacza tapicerskiego. Między deskami w paletach wbiłem takie dreny. O, tu takie cztery dreny i tu. Wykorzystałem to takie końcówki od silikonów, a pod spodem woda będzie się, się skraplać i tym parapetem będzie spływać. Będę miał tak zwaną kontrolę, czy nie mam przedawkowane podlewanie. Następnie na te Na te dreny położę przepuszczalną włókninę, by, by się one po prostu nie zatykały. Na tak przygotowane dno skrzyń i rozsypię teraz warstwę keramzytu. Dlaczego keramzyt? Keramzyt w okresie wegetacji roślin gromadzi wodę w podłożu. Z kolei zimą keramzyt chroni, chroni rośliny przed przemarzaniem. Także takie ma właściwości keramzyt. Przygotowane dno w skrzyniach rozsypałem keramzyt. Teraz przygotuję ziemię. W tak przygotowanych skrzyniach wypełnione ziemią kompostową, torfem, potem kompostem liściowym posadziłem w sumie osiemnaście krzewów, dwa razy po dziewięć, wczesne odmiany truskawek, rumba i afika w rozstawach czterdzieści na dwadzieścia pięć centymetrów. No i to jest mój następny eksperyment. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i wyniknie do wiosny. trzynastego listopada zasiane żyto w tunelu już wschodzi. Po tej stronie działki warzywnik gotowy do sezonu wiosennego. Tam jeszcze rośnie facelia. Nie zdążył rosnąć, to przekopię w takim stanie, jakim jest. Tu zasadziłem czosnek na początku listopada, ale muszę troszeczkę dokupić, bo u mnie czosnek idzie. Posadziłem czosnek harnaś. Może jeszcze jakąś inną odmianę. Żona moja Halinka pełen big bag liści już zgrabiła. Ja już próbowałem to ubić, ale jeszcze trochę będzie, no to jak nie wejdzie, będzie na ściółkę pod drzewa albo na zwykły kompostik.
dwudziestego listopada ruduję kolejne drzewo. W tym roku jest to śliwa dąbrowicka. Przestała owocować, dostała raka. Jest to ciężka robota, no ale cóż, w to miejsce posadzę czereśnie Carmen, a śliwę dąbrowicką, bo to jest jedna z lepszych odmian śliw. Mam posadzone młode drzewko, może już w następnym roku będzie rodzić. Jeszcze trochę roboty, a drzewo wyruduje. Już prawie jest położone. Jeszcze dobrze przechylę i obwodzie śliwa miała sześćdziesiąt centymetrów. O, w tym miejscu gdzieś. To co pamiętam, pierwsze drzewo co rudowałem, czereśnia miała metr piętnaście, a morela to było drugie takie duże drzewo. O, może pokażę. O, morela miała dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Technika rudowania taka sama jak pokazałem na pierwszym filmie, jak rudowałem czereśnie. Obkopujemy, obcinamy, podkopujemy pod korzenie, czy pod spodem któryś korzeń nie trzymie, dużą dźwignię i drzewo, i drzewo idzie przewrócić. Drzewko posadzone. Jest to odmiana, jak wspominałem, Carmen na podkładce P H A. Korzeń odcięty, drzewo pocięte na parę kawałków i na tym koniec na dzisiaj roboty. dwudziestego pierwszego listopada, dzisiaj jest Janusza. Kolega świętuje, ja pracuję. To są te grube gałęzie z wyciętych drzew, a śliwę rębarką zmieliłem na ściółkę. Jeszcze korzeń, którego potrzeba dużego wysiłku, żeby go co najmniej pod płot skulnąć. No i w przyszłości to rozłupać. Skopałem jeszcze dzisiaj dwa zagony po selerze i marchwi. Leciutko nagnoiłem obornikiem krowieńcem. Tak więc warzywnik po tej stronie jest przygotowany już na zimę. Pozostało mi jeszcze do skopania dwa zagony, które z facelią, ale to jeszcze chyba się mi uda. Jak nie w listopadzie, to w grudniu. Żytko znowu trochę podrosło.
piątego grudnia na naszym ogrodzie w świetlicy zarząd pełnił dyżur. Pan Jurek zbierał pieniądze za energię elektryczną, a ja widzę, że przez okno, że ktoś idzie z workiem na plecach. Wyszedłem, pytam się tego działkowca, co tam niesie. A on mówi, że liście do naszego ekosystemu. A przecież masz pan kompostnik, ale mam pełny. No to takie liście można we worku e, no, kompostować. Bardzo dobry kompost. No ale ja mam tylko trawę i kompost mi jest niepotrzebny. W związku z tym wpadłem na taki pomysł, żeby takie liście yy, kompostować. Ponieważ miałem takie yy, big bagi, więc w narożniku mojej działki taki big box zainstalowałem. Ja do tego wora wrzucam. A ja chcę zobaczyć, jak wygląda taki kompost, yy, kompost liściowy, to niech przyjdzie zobaczyć. To jest jeden z lepszych kompostów. Przecież w tym kompoście nie ma żadnych nasion. W gablocie wywieszę ogłoszenie pod warunkiem, że będą tylko wrzucane liście na trawa, żadne igliwia. Może się ten eksperyment przyjmie, może ktoś za tym przykładem pójdzie. Jeszcze jeden taki worek mam, może gdzieś sobie ustawić w narożniku, żeby ci działkowcy, co nie wiedzą, co robić z liśćmi, po prostu kompostowali i wrzucali do takiego wora. Może teraz już jest trochę późno, bo działkowcy, działkowcy może już mają posprzątane, ale lepiej późno niż wcale. W piątek zbieraliśmy, a ósmego dzisiaj po prostu zainstalowałem ten worek. Jestem ciekaw, czy to się przyjmie. Jeżeli się szanujemy, to eksperyment się powiedzie. A jeżeli będą wrzucane jakieś inne odpady, nazwijmy złośliwe, no to tematu nie będzie. Pozostały mi jeszcze dwa zagony do przekopania z facelią. Dzisiaj jeszcze tego przekopię. Parę minut, a zagon przekopany. To wszystko. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Oźminka znowu podrosła. Teraz dopiero może w styczniu zobaczę, czy, czy nie podrosła. Na tym koniec w tym roku.